Hej, cześć i czołem, proza życia, obsługa codzienna łańcucha. Przede wszystkim, jeżeli już jesteście posiadaczem motocykla, który posiada taki łańcuch, a nie ma wału, to nie piszcie, jeżeli macie wał pod tym filmem, to sprawdzajcie, jak on jest napięty i czy jest rozciągnięty równo, żeby nie było sytuacji, w której jednej strony wasz łańcuch tutaj nie chce pracować, a z drugiej strony jest luźny i wtedy niestety ważne, żebyście go napinali tak, żeby w tym najciaśniejszym miejscu był luźny i trzeba i tak pojechać go zmienić, bo się on niestety do niczego już nie nadaje, będzie się zużywał za szybko, ale trzeba łańcuch smarować. No i uwaga, w instrukcji jest napisane co 500 km, co 800 km, niektórzy mówią 1500 km. Nie patrzcie na licznik, patrzcie na łańcuch, słuchajcie łańcucha i odbierajcie jego sygnały. Łańcuch jak zaczyna się świecić i hałasować, znaczy nie świecić w sensie nie emituje światła, ale jeżeli zaczyna błyszczeć jak, wiecie, jak pies i jego cojones, to wtedy to jest ten moment, kiedy warto się nim zająć. I możecie nasmarować łańcuch, który się świeci. Dla mnie co drugie takie smarowanko przechodzi, na niektórych przechodzi nawet co dziesiąte, że tylko smarują. I wtedy macie pastę polerską na łańcuchu. Łańcuch trzeba czyścić. Do czyszczenia łańcucha są oczywiście specjalne środki, ale ważne, żebyście byli świadomi tego, że nie możecie ich żałować. Oczywiście możecie użyć nafty i możecie używać również specjalnych do tego szczotek. Ale jeżeli będziecie robić to wystarczająco często, że wystarczy wam do tego szmata, to nie musicie używać szczotek. Szczotki mogą wpływać na gumowe o-ringi, które są w środku. No i kto czyści szczotki, tak? Także syf będziecie wbijać w syf. Moim zdaniem, jeżeli robicie to wystarczająco dobrze i często, szmata wystarcza. Jak łańcuch wyczyścicie i szmatka, którą będziecie przelatywać po tym łańcuchu, będzie nie całkowicie czarna, tylko będzie zostawiała taką ciemną smugę, to jesteście już w dobrym punkcie. Możecie sprawdzić, czy łańcuch nie ma twardego ogniwa, czy nie ma jakiegoś punktu łańcucha, które nie będzie chciało się wyprostować do końca, bo wtedy okazuje się, że w tym miejscu jest twardy element i rzeczywiście będzie on wymagał bardzo dużo tego, cierpliwości i być może nawet skorzystanie z jakiegoś pędzelka lub elementu, którym będziecie próbowali to wydłubać. Ostrzeżenie, o-ringi, które tutaj są, gumowe elementy, są bardzo wrażliwe. Nie używajcie WD-40, nie używajcie dużych detergentów twardych, jakichś mocnych alkoholi, żeby ta guma miała szansę być gumą, żeby ona była sobą, żeby nie musiała być niczym, co jest twarde i zaraz wyleci. Potem dopiero, jak łańcuch będzie czyściusieńki, możecie przejść do smarowania. I też nie na bogato, nie smarujemy łańcucha tak, żeby boczna ściana była cała usyfiona, bo znowu zbierzecie ten syf. Smarujemy łańcuch w tych miejscach, które trzeba. To, co trze o zębatki i to, co jest tam gumowym elementem. Obejrzyjcie film na YouTubeku. Pozdrawiam, pa!